Witam. W zadaniu tym mamy dane trzy okręgi o środkach ABC. I z treści zadania wiemy, że okrąg o środku A ma promień R. To ja go narysuję. To jest okrąg o środku A i promieniu R. Akurat tak wypadło, że promień R ma trzy kratki. Na moim rysunku tak wypadło. Dlatego kolejny okrąg, który ma mieć promień 2R, to musi mieć promień o długości 6 kratek. I od razu to narysuję. Tu jest 2R. No i jeszcze mamy trzeci okrąg o środku C, który jest styczny do tego okręgu i do tego okręgu i ten z kolei okrąg ma długość 3R. Więc 3 razy 3 kratki, czyli ten promień ma aż 9 kratek. Dajmy na to, niech tu jest styczny z okręgiem A. Tutaj mamy środek okręgu C, tutaj mamy długość 3R. Tak w treści zadania narysuję fragment najpierw tego okręgu. Cały mi się nie zmieści, ale fragment. Dobrze. No i to z treści zadania było, że te okręgi są styczne. Ten z tym jest styczny w tym punkcie i zgodnie z treścią zadania musimy go oznaczyć jako K. Ten okrąg z tym jest styczny w tym punkcie i ten musimy oznaczyć jako L, ten punkt styczności, a ten punkt styczności musimy oznaczyć jako M. Warto jeszcze napisać długości, wszędzie je przypisać, że jak tu jest 2R, to tu też jest 2R, że jak tu jest 3R, to tu też jest 3R. Bo co mamy zrobić w treści zadania? W treści zadania mamy policzyć stosunek pola trójkąta K, L, M do pola trójkąta ABC. I to jest tylko rysunek pomocniczy, ale dzięki temu, że ja tak w miarę dokładnie go zrobiłem, też się mogę doszukiwać, czy tu przypadkiem nie ma kąta prostego. Wygląda na to, że jest. Sprawdźmy to. Tutaj przerysuję trójkąt, taki mały, narysuję ten trójkącik A, przepraszam, tu jest A, B, C. Odtąd dotąd jest 3R, odtąd dotąd, bo tu też jest R, jest 4R, a odtąd dotąd jest 5R. Jeżeli tu jest spełnione twierdzenie Pitagorasa, to znaczy, że ten trójkąt jest prostokątny. No przecież 3R do kwadratu plus 4R do kwadratu równa się 5R w nawiasie do kwadratu. Czy to jest spełnione? To jest spełnione, no już nie będę tego liczył, proszę sobie policzyć. Dlatego tu musi być na pewno kąt prosty. Dlatego tu jest na pewno kąt prosty. A to jest bardzo przydatne, bo dzięki temu, że ten trójkąt ten trójkąt ABC jest prostokątny, to ja łatwo obliczę pole. To jest po prostu, niech to będzie podstawą, to będzie wysokością 4r razy 3r, czyli 12r kwadrat na 2, to jest po prostu 6r kwadrat. Czyli pole trójkąta ABC to jest 6r kwadrat. Teraz pozostaje mi policzyć tylko pole trójkąta KLM. Może ja tutaj zaznaczę ten trójkąt KLM. Jakoś to wyróżnię, żeby to było bardziej czytelne. Tu jest K, tu jest L, tu jest M. To jest ten trójkąt. I teraz jak obliczyć pole trójkąta KLM? Ja proponuję coś takiego, że pole, no akurat pisaka mam teraz, pole trójkąta KLM to jest nic innego jak pole trójkąta ABC minus pole tego trójkąta, tak, żeby to było przejrzyściej, to oznaczmy to jako P1 i nawet kolorem niech to będzie żółtym, czyli ten trójkąt jest żółty, to jest trójkąt, niech będzie numer 1. Oznaczmy w ogóle wszystkie te trójkąty, które odejmiemy. Ten trójkąt zostanie odjęty i ten trójkąt. Niech to jest trójkąt numer 2, to jest trójkąt numer 1, to jest trójkąt numer 3, czyli minus P2 i minus P3. Żeby to lepiej skojarzyć z tym rysunkiem, to jeszcze kolorami się posłużę. A zatem pole trójkąta ABC obliczyliśmy wcześniej. To jest 6r kwadrat. Pole trójkąta P1, zobaczmy, on jest prostokątny. To jest r razy r na 2, czyli minus r kwadrat przez 2. Pole trójkąta numer 2, co to jest? No mamy tylko informację, że tu jest 2r i tu jest 2r, ale możemy skorzystać na przykład z takiego wzoru na pole trójkąta, że ten kąt oznaczmy go jako alfa, że sinus tego kąta razy iloczyn sąsiednich boków dzielony na 2 to jest pole. I z tego tu skorzystamy. Ten wzór jest w tablicach. On wygląda chyba, no jakoś tak musi wyglądać, że to jest Jeden bok razy drugi bok razy sinus kąta pomiędzy nimi przez 2. Ja z tego tu skorzystam. Ten bok razy ten bok, czyli 4r kwadrat razy sinus kąta alfa przez 2. Bardzo podobnie będzie tu, tylko ten bok z kolei oznaczymy jako, ten kąt oznaczymy jako beta. 3r razy 3r, czyli 9r kwadrat razy sinus beta na 2. I zobaczmy, żebyśmy obliczyli pole trójkąta KLM. Oczywiście to pole będzie zależne od r kwadrat, ale to nie szkodzi, bo tu już jest r kwadrat. Pole drugiego trójkąta też jest uzależnione od r kwadrat, to nam się r kwadrat skróci, ale na przeszkodzie stoją nam kąty alfa i beta. Skąd my weźmiemy kąty alfa i beta? Popatrzmy na ten mniejszy rysunek. Ten oznaczyłem jako alfa, ten oznaczyłem jako beta. Przecież widać stąd, że sinus kąta alfa to jest ten bok do tego, czyli 4r przez 5r, to przecież to jest 4 piąte. Czyli ja zamiast tego napiszę 4 piąte. Natomiast sinus beta to jest 3r przez 5r. Czyli ja zamiast tego napiszę 3 piąte. No dobrze, no to dalej. 6r kwadrat minus r kwadrat przez 2. Na razie to przepisałem, to przepisałem i tutaj będzie minus. No troszkę przesunę tą kartkę, bo słabo widać. Dobrze, że to zauważyłem. 4r kwadrat razy 4 piąte przez 2 minus, tutaj mamy 3 piąte zamiast tego, czyli 9r kwadrat razy 3 piąte przez 2 to się równa, może już tutaj to dokończę, żeby się zmieścić, że pole trójkąta KLM to się równa, no dobra, tutaj 6r kwadrat przepisuję, minus 4, znaczy minus r kwadrat przez 2 przepisuję, tutaj 4 razy 4 to jest 16, r kwadrat, tu jest piątka, tu jest dwójka, czyli minus 16r kwadrat przez 10, tutaj 9 razy 3 to jest 27, czyli minus 27r kwadrat przez 10. No to no tutaj też możemy zrobić wspólny mianownik. No jeszcze to przepiszę, żeby to było wszystko napisane. 6r kwadrat, żeby było wiadomo, co się skąd bierze. Zamiast r kwadrat przez 2 to ja napiszę 5r kwadrat przez 10, żeby były wspólne mianowniki. Minus 16r kwadrat przez 10, minus 27r kwadrat przez 10. I teraz tak, minus 5, minus 16 i minus 27 to jest ostatecznie 6r kwadrat minus 48 dziesiątych r kwadrat, czyli to się równa 6r kwadrat minus 4,8 r kwadrat, czyli to się równa ostatecznie 1,2 r kwadrat. Właśnie obliczyłem pole trójkąta KLM, tego trójkąta. Pole trójkąta KLM 1,2 r kwadrat, 1,2 r kwadrat, 1,2 r kwadrat. Zauważmy, r kwadrat z r kwadrat się skraca, a 1,2 przez 6 to jest to samo co 1 przez 5 i to jest ostateczna odpowiedź. Koniec zadania. Dziękuję za uwagę.